A ty komu kibicujesz?
Wiesz, muszę ci powiedzieć, że podoba mi się to, co widzę w Nowym Jorku. Jak zwykle mamy mocną drużynę. Na zachodzie z kolei lubię San Francisco, ale mam też słabość do Los Angeles.
A więc w finale...
Miecznik trzy, potwierdź swój status.
Tu Miecznik trzy. Znajdujemy się na pozycji południe jeden, tuż pod powierzchnią.
Przyjąłem. Potwierdzam południe jeden. Yy, Miecznik trzy, czy widać jakieś mm, działania w pobliżu twojej pozycji?
Nie, brak tu jakiejkolwiek aktywności. Okolica jest całkowicie opuszczona.
Widzisz, dupa mi ściepła.
Czekać, póki nie dostaniemy rozkazu, żeby zrobić rozpierduchę. Bez marudzenia.
Folsom, tam nie ma żadnych wrogów. Mówię ci przecież, to tylko jakiś kataklizm. Ebola czy inne chujstwo. Prawda, Alcatraz?
Alcatraz nie jest dziś zbyt rozmowny. Wbrew powszechnej opinii woda nie wpływa pozytywnie na zdrowie. Co nie, Al? Daj chociaż jakiś znak, że żyjesz. No i cacy.
Przecież to bzdura. Angażują cały zwiat przy skażeniu biologicznym? Musi tu być wróg. Mówię wam, mam przeczucie.
Weź kurwa ze mnie zejdź.
Słuchajcie, Marines, właśnie otrzymaliśmy rozkazy. Przygotować broń i zakładać sprzęt do nurkowania. Mamy dziesięć minut.
Mówiłem, nie wyskakuje się na ebole z M szesnaście.
Ta, ty byś wyskoczył.
Stary, słyszałem w ogóle, że to inwazja obcych.
Ta, jasne. Nielegalnych obcych.
Co to było do chuja?
Dalej! Wycofać się!
Opuścić statek, powtarzam, opuścić statek. Krytyczne uszkodzenie kadłuba. Kontrola, dostaliśmy. Powtarzam, dostaliśmy. Opuścić statek.
Co to kurwa być? Torpeda? Zalało włas! Trzeba nurkować! Zablokował się! Pomóż mi! Chino! Chino! Nie przeżył, stary. Ostatni wyszedł Alcatraz. Co się stało tym ludziom, kurwa?
Nie dotykaj ich!
Hej! Wygląda na to, że pani wolność nieźle oberwała.
Ale nadal stoi uparta stóp.
Hej! Co do cholery? Wróg!
Szybciej!
Gdzie jest wsparcie? Gdzie jest łódź? Jebane cepidy wszystkich was załatwiły? Niemożliwe! Gould na nas liczy.
Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to wredny skurwiel, co? Teraz wszystko na twojej głowie, syn. Alcatraz to wszystko, co mogę zrobić. Więcej nie dam rady. W tobie cała nadzieja. Ostatnia szansa Goulda. Ostatnia szansa dla wszystkich. Jestem już trupem. Mój czas się skończył. Jestem skażony, ale ty możesz to wszystko skończyć.
Witaj w przyszłości, synu. Witaj na wojnie. No tak, ostatnie życzenie. To tak łatwo mnie nie wypuści. Symbioza. Trzeba przerwać połączenie. Dałem ci kombinezon. Dałem ci swoje życie. Obiecaj mi. Znajdź Goulda. To najważniejsza sprawa. Ty jesteś naszą nadzieją. Mówili na mnie prorok. Zapamiętaj.
Znajdź i obroń Nathana Goulda. Wyłam kłódkę.
Prorok? Tu Gould. Słyszysz mnie? Prorok? Prorok, posłuchaj. Nie wiem, czy mnie słyszysz, ale idą po ciebie. Musisz odnaleźć tych Marines.
Przejęcie systemu.
System włączony.
Wykryto zagrożenie. Wizjer taktyczny zapewnia lepszą świadomość pola bitwy.
Możesz przy jego pomocy skanować w poszukiwaniu broni, sprzętu i opcji taktycznych.
Funkcja zbliżenia pozwala ci obserwować wrogów z bezpiecznej odległości.
Słuchaj, prorok. W centrum aż roi się od ludzi z Cell. Szukają cię. Wysyłam ci moje współrzędne. Musisz się tu jakoś dostać.
Przejdź przez obóz.
Przejęcie systemu.
Co to było?
Wskaźnik ukrycia pokazuje poziom czujności wroga. Włączono maskowanie. Maskowanie zapewnia tymczasową niewidzialność i pozwala uniknąć wrogów lub przedostać się na ich tyły. Poruszanie się w trybie maskowania szybko wyczerpuje energię.
Chcę wiedzieć, dlaczego Lockhart tak napalił się na tego gościa w kombinezonie? Jakbyśmy nie mieli innych spraw na głowie, co?
Stary, ten kombinezon dochodzący.
Zgłoś się!
Prorok, słuchaj. Jestem na zewnątrz centrum ewakuacyjnego. Musisz się tu dostać. Nie wiem, jak długo wytrzymam.
Wyjdź z zamku przez dach. Włączono maskowanie. Idź na północ przez obóz.
Daj. Błękitny siedem. Tu nadzór. Słyszysz mnie? Błękitny siedem. Tu błękitny nadzór. Nie dajcie mu uciec.
Włączono maskowanie.
Wsparcie jest w drodze.